Cześć, siema, dzisiaj będziemy grać w obby, ale na aucie. Będzie ciekawie, zapowiada się bardzo ciekawie, ale no zaczynamy! <laughs> Jak będę kaszlał, to sorry, ale dalej jestem trochę chory, jakby coś. O, oj, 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 widzowie! <coughs> Widzowie! Lecimy, lecimy! Co jest? Gdzie? A! Nie, proszę! Nie! Bo też słyszałam, że jest też takie obby, ale na aucie. Znaczy na rowerze, więc też może będzie filmik z tego. A my teraz skaczemy. Jo, widzieliście? Ale triczek robi. Patrzcie, jaki drift. Nie, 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 nie. O, ja nie mogę. Na jakim levelu? Trzecim. No to nam dobrze idzie, jak no. Tak szybko. Ui. Przechodzimy. Jej. <clears throat> Dostaliśmy jakiegoś badża. Nie wiem za co, ale zobaczymy, czy są tutaj ludzie. U, dużo ludzi jest. Więc no filmik się zapowiada <coughs> bardzo dobrze. No. O, robimy to. Je, oj, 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 oj. W komentarzach napiszcie hashtag no zdrowie dla mnie. Uuu, o, widzieliście to? Jo, ale... <clears throat> Ej, ale chyba na zdrowie się mówi na ten. Jak ktoś kichnie. Oj, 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 widzieliście to? Normalnie, jakbym takie triki robił na rowerze, bo wczoraj sobie na tym, na hulajnodze jeździłem. Wiecie? Bo tak dawno na hulajnodze nie jeździłem, że ja wszystko zapomniałem. No. O Jezu. <clears throat> Lecimy. O, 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 jest! Nie, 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 proszę. Dobra, prawie spadliśmy tam. Lecimy! Nie! Proszę, nie, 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 nie. Widzieliście, jak blisko? Trochę ciężko się tym steruje. Ale chociaż te wyskoki są bardzo fajne. Nie, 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 no co się stało? To się da używać? O, ale szybki jestem. A to co to? O. <coughs> Co to jest? Aha, to jest skakanie. Okej. On the speed. Nie, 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 no, no. Co się stało? Uuu, lecimy w kosmos. Ajej. Lecimy, lecimy. Uuu. Napiszcie, może oprócz tego, oprócz hashtag na zdrowie, to napiszcie hashtag auto. Tak też będzie fajnie. Nie! Widzowie! Nie, co się dzieje, no? <clears throat> Yeah, boy. Uuu, widzieliście, ale triksio. Triko. Trikor. Trikoś. Dobra, nie wiem, jak to się mówi. Piu. Chyba triksio? Nie, triksio. A nie wiem, dobra. Ale auto. Czekajcie, najpierw coś... Da się tutaj samochody. Trzeba zakręcić, żeby to... <coughs> Dostosuj? Czekaj. Ile my mamy? Uuu. Możemy sobie takie kupić. O, takie to będzie fajnie. Fajne. Nie. A, nie! <laughs> O, widzowie. Spadliśmy. O co chodzi z tym licznikiem tutaj? Bo trochę... Co to jest, no? He. Co jest, widzowie?
He. Lecimy. Cyk, cyk, cyk. <coughs> Oh, yeah, boy. Lecimy sobie. Nie. Ała! W komentarzach napiszcie hashtag samochód. Samochód. O, widzieliście to? Nie, ale widzieliście to wcześniej? Takie triki robiłem? Pyk. Oj, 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 oj. Dobra. Lecimy. To co? Ustawienia. Samochody. <coughs> Dostosuj. Da się coś? Czekajcie. Co to jest? Ej, ja to chcę, zbieramy na to. Albo na to? Dawaj, na to zbieramy, na to. Auto. Ej, dawaj. Nie, jednak to... Dobra, zobaczymy, na co nas będzie stać, ok? Bo za dużo marzeń to... No. To nie fajnie, bo wtedy nie można sobie się zdecydować, co chcesz. Prawda, widzowie? Dajcie lajka, jeżeli wam się filmik spodoba. Oj, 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 oj. Przechodzimy, widzowie, to na S jest. Piu, ale drifty. Nie, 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 nie. O. Ej, mogłem tego. Uhu. Też mam plan zrobić z kolegą film. Więc no. Też zapraszam na jego kanał. Nazywa się Linek Malinek. Bez żadnego przecinka. No. Ale może zrobimy. Już kiedyś mieliśmy plan zrobić. O. Nie, widzowie, kręcimy się. <coughs> Widzowie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, to ten. Wymyślcie jakąś nazwę dla tej rybki. Bo będzie też fajnie. Nie, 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 nie. Fajnie, jak wymyślicie jakąś nazwę dla niej.
O, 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 widzieliście to? Nie! Oj, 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 oj. Lecimy. No, widzowie, dlaczego ma mi auto? Jakiś liker albo iker. Nie wiem, nie znam się. Yeah. Yeah, boy. Dobra, zaraz będziemy mu <coughs> kupić samochód. Samochody. Nie! Zapatrzyłem się na ten. Na samochód. O, widzieliście, ale się uratowałem. 10 minut. Ej, może to jest pokazane, ile ja gram już. No, to tak może być. O, jest, strzelamy. Lecimy? Nie, nie, nie. Okej. Okay. Aha, ale speeder. Ze mnie. Znaczy z nas. Znaczy ze mnie jednak. Bo to ja się tutaj kręciłem. Kręcę się jak kebab. Nie! Nie! Teraz to się kręci. Nie! No widzowie, no jak to tak można? Dobra, najpierw sobie oszczędzimy, bo jak będziemy spadać już, to wtedy... O, widzieliście? I to był właśnie mój plan. <coughs> Yeah, boy. Wjeżdżamy tutaj. Jeszcze już 11 minut. Jest, gramy. No to nieźle, prawda? Ale grube ściany mają tutaj. Ej, ale widzowie, wy zauważyliście, że my to prawie lightowo przechodzimy. Nie, nie. Nie.
To jest... Nie! Dobra. Nie udało się, no. Ale <coughs> teraz to się nam na pewno uda szybko. Szybko! Szybko! Zrobimy to! Nie! Jest! Udało się. Hua, yeah. Nie! Nie! O jest. <coughs> No dobra, jakie są... Jakie tutaj są... Ale fajne. Malutkie, co to jest za... Aha, czyli one też... A, czyli to też jest szybkie. Na szybkość też to działa. Ale mi klapki tam piszczą. Czekaj, ile? Jeszcze troszkę. Jeszcze jeden level. Przejdziemy i już będziemy mieli nowe autko. Ding dong. Co? No nie, no jeszcze nie. Dobra, jeszcze jeden level i już będziemy mieli nowe autko. Aha. No to fajny triczek sobie porobiłem. I can dance, I can dance. Watch me. Hey. In the body, nie, nie. Nie, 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 nie. A! He. Yeah! Ale czyli te auta też są różnej prędkości. Ale to dziwnie wyglądało z mojej perspektywy. Nie wiem, czy u was też, ale no. Z mojej perspektywy to bardzo dziwnie wyglądało. O. Nie. Aha. No to sobie fajnie pojeździłem. <coughs> Lecimy, I'm the speed. Ja. Ja. A no tak, zapomniałam, że już możemy nowe auto sobie. Co to jest za auto? O, słabe. To jest lepsze. Nie no, żartuję. To jest lepsze, ale no. Ale tym będziemy latać, mam balony. To jest chyba takie bardziej urodzinowe auto. Woohoo! Mamy już 1000. Ła! <coughs> Dobra. To nie tak źle. 15 minut.
See you again, watch me dance. Nie, nie. Ej, ale piszcie, czy byliście na filmie Barbie, bo ja tak. Nie wiem po co, ale wtedy był ten film w modzie. Hehe. Wiecie. Byłem na tym filmie. No, spoko był. W sumie. Nie mój ulubiony, ale spoko. Przez ten film lubię różowy kolor. Omega. A, nie! <clears throat> Okej. Okay. Lecimy. Co to jest? Ej, skąd to się? Ustawienia? Darmowe UGG. Odbierz za darmo. <coughs> 0 minut. Ale fajnie. A ja Robuxy. Ja Robuxów nie mam. Mam 0. XD. Ta, ale fajne. O, widzieliście to? Jo! Aha. Ale fajny triczek sobie zrobię. Ulepsz. Można ulepszać? Ulepsz. Za mało wygranych. Oh my god. Nie, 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 nie. Walnąłem sobie w biurko i zjadłem czekolady dwie. Lecimy! Yeah! Uuu, yeah, boy! Normalnie najbardziej trikowy odcinek na moim kanale. Nie, nie! Ale... Ajajajajajajaj. Ajajajajaj. Ajajajajaj. Nie, nie. Dobra, przeszłem. Przeszłem. Udało się. Nie wiem jak, ale jakoś tak. Juhu. Jeszcze 100 leveli i już będziemy. Widzicie? 100 leveli trzeba przejść. Aha. Dobra, widzowie, zbieramy milion! Milion, milion! Milion kaski, nie subskrypcji. Jakby coś. Ale też by było fajnie.
Je, przechodzimy to! Albo 100 tysięcy chociaż byśmy wbili, może. Też by było fajnie. O, okej. Watch me dance. No, no. Nie, nie! Dobra, szczęście miałem. <coughs> D. Quelo. T. Quedo Lamar? Iker Que. Unai. Nie, to znaczy Q. A. Ała, ała. Cześć, jestem pan instruktor. Yo, o widzieliście, ale... Ja, widzieliście jakie to... O, nie, nie. Oh, yeah. Nie, widzicie ten trik? O. Dobra, to nie był trik. Ale chociaż był jakiś. Cyk. Widzowie! Przechodzimy już to prawie! <coughs> Przechodzimy to! Jej! Ała! Lecimy. Lecimy. Czerwony bizarrie. Osiągnąć. Nie wiem, jak to się... Samochody da się... Mogę kupić już? Oh my god! Rockface. <laughs> Przypomniało. Nie. O, oj, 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 oj. Cyk. I lecimy! Lecimy normalnie. Pyk! No, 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 no. Czekaj, tam jest... O, dobra. Tamten level już odblokowaliśmy. Uj! <coughs> Lecimy! 19? Elo. Lecimy.
Ej, widzowie, gdzie my jesteśmy? Widzowie, my tutaj jesteśmy, ale jesteśmy za tym gościem, widzicie? Tam, gdzie myszką ruszam. Patrzcie na moją myszkę i tutaj. Tutaj. Prześcigamy gościa. Nie. Prześcigamy go, prześcigamy. Widzicie? Prześcigamy go. Nie! Dobra, jest. Ile? 22 minuty. Gramy już. I przechodzimy to. Widzowie, pierwsi jesteśmy! Pierwsi! Aha. My jeszcze nie mamy stoka. Zbieramy na to! Jej, ale się cieszę. Nie nam... No. Szybciej już przejdziemy te obby, ale... Niż weźmiemy to, ale... No. Aha. Hej, hej, nie, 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 nie. Ja nie mogę, no. Dobra, przechodzimy to. Dobra, może powoli. Powoli. A, jej! Co jest? Co? <coughs> No ja my... Dobra, przechodzimy do tyłu. Ej, ciekawe czy... Nie w tą stronę, dobra. Myślałem, że ta gra jest na tyle nielogiczna, że jak tyłem pojadę i włączę turbo, to będę wtedy szybciej jechać. No. Do tyłu. Przechodzimy to! 100! Rainbow Rush! Rainbow Rush! Lecimy! Uuu. Ja! Ale Rainbow Rush, dawajcie! O. A.
A, lecimy! Woohoo! Wygraj. Aha. To jest dla VIP-ów. Dobra, widzowie. Nie wiem po co, ale przeszliśmy to! Dobra, ale widzowie, może jeszcze to przejdziemy troszkę. Hehe, żeby nazbierać pieniążków, wiecie, o co chodzi. O, jak już będzie stać na te Ferrari czy Lambo, na... Co to jest? To za 4 miliony, to nie. Na to, to wtedy już będzie. Ha, ha, ha. Ała! Pyk. Ale drifty ja sobie tutaj robię, mówię ci. Drifty, no super drifty. Sobie teraz, sobie, sobie, sobie drifty. Dobra, widzowie, jednak nie. Ja już się z wami żegnam. Ja już się z wami żegnam. No. I pa pa!